Cześć, witam. A dzisiaj taki ładuneczek dla Ciebie, prosto ze Szwajcarii. Ładuneczek, jak widać, niewielki, ale spakowany właśnie na wymiary szwajcarskie. Pokrótce opowiem Ci, o co chodzi z wymiarami na Szwajcarię, ale to za chwilę. Tymczasem opowiemy sobie troszeczkę o ładuneczku. Taka konfiguracja, jak widać, jeden S U V, dwa auta krótkie, czyli Audi i B M K, pozostałe długie, niskie. Sposób zapakowania: wybieramy sobie na siebie, na dużą kabinę wybieramy na siebie suwa. Pod spód wrzucamy, wrzucamy sobie auto długie, dosuwamy, dosuwamy tutaj do kabiny na maksa i powstaje nam taka kanapeczka. Następnie wybieramy sobie auta dwa najkrótsze na górę naprzód, gdyż ponieważ mówione było, tam jest najmniej miejsca. Jako pierwsze rzucamy auto krótsze, jako drugie rzucamy auto dłuższe, gdyż ponieważ, mówię o co chodzi, gdyby tutaj było auto krótsze, musimy uciec z długości, czyli przesunąć auta w kierunku tyłu, później pokład do przodu. Gdybyśmy mieli auto krótsze, a tutaj skomponowaliśmy to w ten sposób, że tam jest zderzak, zderzak dosunięty do szyby, nie moglibyśmy skorzystać z zapadni, czyli idziemy w wysokość jakieś plus dziesięć centymetrów. Po prostu koło musiałoby wyjechać, a tutaj w tym momencie kończą się zapadnie. I jako trzecie autko na górę wybieramy. Tutaj akurat fajnie skomponowało się auto takim, takim bagażnikiem dachowym. Można go odkręcić, ale po co pracować dziesięć minut rękami, jak można popracować minutę głową. Następnie, następnie autko na dole. Wrzucamy sobie autko z tych, które nam zostają, czyli zostaje nam A pięć i S cztery. S cztery jest nieco krótsza, niewiele, ale jest. Wybieramy sobie autko krótsze, pod spód wbijamy auto dłuższe. E, oczywiście tutaj nie ma znaczenia, czy to będzie auto w kombi, czy to będzie auto. Auto tutaj również mogłoby być auto też kombi, gdyż ponieważ tutaj, jak widzisz, miejsca zostaje nam dosyć dużo. I na koniec wrzucamy auto krótsze, yy, najniższe, gdyż ponieważ jak widzisz tutaj a, musimy troszeczkę pokombinować, tak? Schodzimy sztapelką w dół, a tutaj nie możemy spuścić w dół tego auta, gdyż ponieważ możliwość spuszczania w dół kończy nam się w tym miejscu, a koło już jest tutaj. Gdybyśmy chcieli go opuścić w dół jeszcze, musielibyśmy wyjechać. Nie możemy spuścić, bo zderzak by usiadł nam na, na tej części zabudowy. A druga sprawa, idziemy w długość. Musielibyśmy go wysunąć do tyłu, a w tym momencie poszlibyśmy w długość. Więc tak to wygląda. No i dobra, w sumie tyle o ładuneczku. Teraz sobie troszeczkę powiemy o, o czym? O wymiarach na Szwajcarię.
Więc tak, kraj, kraj szwajcarski, piękny kraj, bogaty, ale policja bardzo skrupulatna, bardzo, bardzo szczegółowa, każdy, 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 każdy centymetr ma dla niej znaczenie przy kontroli. No i tutaj akurat jest to ładuneczek, który przeszedł kontrolę. Zacznijmy sobie może od wysokości. Wysokość to jest cztery metry plus jeden procent tolerancji, czyli wysokość maksymalna, jaka może być w Szwajcarii, to jest cztery metry cztery centymetry. Natomiast długość, z długością jest tak, że cały zestaw autotransporter może mieć, zestaw z przyczepą oczywiście, może mieć długości dwadzieścia metrów trzydzieści pięć centymetrów, ale tylko i wyłącznie w sytuacji, gdzie auto wystaje na balkonie. Jak widzisz, u mnie balkonu nie ma, jest duża kabina, ale gdyby był balkon, to od tego punktu, czyli od najbardziej wysuniętej części pojazdu w pionie, może być wysunięte auto do przodu pół metra, pięćdziesiąt centymetrów. I w takiej sytuacji pół metra tutaj, długość zestawu osiemnaście siedemdziesiąt pięć plus ile nam tam zostaje, nie możemy przekroczyć dwadzieścia metrów trzydzieści pięć centymetrów. Natomiast jeśli nie ma balkonu, sytuacja wygląda tak. Od zaczepu, który jest tam, dwanaście metrów przyczepy kończy się tutaj, mniej więcej w tym miejscu. Producent przewidział, że szuflada po zsunięciu wyjdzie nam tutaj, przyczepa będzie miała dwanaście metrów, a cały zestaw będzie miał osiemnaście siedemdziesiąt pięć. Od tego punktu, czyli od punktu stałego, który, tak jak mówiłem, wychodzi w tym miejscu, szuflada, element konstrukcyjny, może być wysunięty metr dziesięć. Natomiast drugi wymiar, który mierzą Szwajcarzy, to jest pięć metrów od środka osi. Już pokazuję, o co chodzi. Więc tak, mając trzy osie, punkt pomiarowy zaczynamy od środka osi środkowej i jest to pięć metrów do końca ładunku. W sytuacji, gdy masz dwie ośki, masz zabudowę dwuosiową, punkt pomiarowy zaczynasz z tego miejsca. Od pierwszej osi do drugiej osi tą odległość dzielisz na pół, wychodzi tutaj i gdybym miał dwie ośki, zaczynamy Mierzenie od tej, od tej wysokości. Natomiast auto na górze nie może być bardziej wysunięte do tyłu niż auto na dole. Tak wytłumaczył mi to policjant. Nie interesuje go zsunięcie maksymalne pokładu. To jest moja któraś z rzędu kontrola i na to nie zwracali uwagi. No i w sumie tyle. Trzymaj się tam, do usłyszenia, do zobaczenia w następnym filmiku.